Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie na losowaniu fazy grupowej do turnieju Krosno Tour 2025, Krosno Tour Masters 2025. Ja jestem Albert Władyczak, ze mną jest
Jakub Gurgacz, dzień dobry.
I będziemy losować 20 zawodników. Mamy przyszykowane kulki z grupami, również jest miska przeznaczona na zawodników, ale zanim przedstawimy zasady losowania, przejdziemy chwilkę do partnerów. Naszymi partnerami są Klub K15, Studio Grafiki i Reklamy Efekt, OnlyDarts.pl, firma Darfur i Carpathian Wood Center. Ja jeszcze bym prosił na szybko dać znać, czy nas widać, czy nas słychać. Widzowie, bo mamy aż nas tu 16, także jeszcze mamy chwileczkę czasu. Jest Marek Mostowiak. Także jak Kuba napisał...
Cześć Tatusiek, cześć.
Jak Kuba napisał taki komentarz, no to możemy powoli lecieć. Jak będzie wyglądać losowanie, już Wam przedstawiamy pod naszą kamerą. Jak dobrze widzicie, są cztery grupy od A do D. Również tutaj, tak jak Kuba pokazał, mamy przygotowane kulki odpowiednio z miejscami. Najpierw będziemy losować miejsce, do którego będziemy przypisywać zawodnika, którego wylosuje później Kuba. I będziemy losować po kolei od koszyka pierwszego do koszyka piątego. Tak wyglądają koszyki. Już prezentowaliśmy to na poście facebookowym. W koszyku numer 1 jest Hubert Paradyż, Marek Lenart, Igor Tęcza, Jakub Socha. W koszyku numer 2 Marek Hawrot, Marcel Papiernik, Dominik Grysztar i Magdalena Pawlik. W koszyku numer 3 Jakub Pyzocha, Dominik Kozioł, Krystian Kmiecik, Robert Rakoczy. Koszyk numer 4 Szymon Królicki, Michał Zieliński, Jakub Guła, Bartosz Bogusz. To był koszyk numer 4 i koszyk numer 5 Mateusz Rogala, Marcin Miczek, Marcin Brzana, Damian Nycz. Ta dwudziestka będzie walczyła o tytuł Masters 2025. Kuba, jakieś słowo chcesz dodać przed startem losowania?
Szczerze nie.
Szczerze nie. Kubę delikatnie zatkało. Również debiutujemy, jeśli chodzi o taki format. Oczywiście zapraszamy jutro, start o godzinie 14 na naszym Facebooku Dart Krosno. Będzie przeprowadzona transmisja z turnieju. Najlepsze mecze faz grupowych oraz pierwszych rund, półfinały oraz finały zobaczycie właśnie na Facebooku, a później będą również dostępne mecze oraz to losowanie na kanale na YouTubie, który przygotujemy, także Mamy dwie kamery. Tu będzie Kuba pokazywał karteczki. Tu jest nasza główna kamera, gdzie widzicie, jak mamy rozdysponowane kulki od grup. Tutaj co każdy koszyk oczywiście będziemy uzupełniać odpowiednimi zawodnikami i przechodzimy grupa A. Najpierw losujemy miejsce, a potem losujemy zawodnika.
Miejsce A3.
Miejsce A3. I tak jak widzicie, miejsce się podświetliło i do tego miejsca pierwszy zawodnik
Jakub Socha.
Jakub Socha do grupy A. Jakub Socha, zwycięzca Pucharu Prezesa 2025 oraz świeżo upieczony wicemistrz Tarnowa, również zwycięzca turnieju Grand Prix Trójkąta w tym roku. Druga grupa, grupa B.
Miejsce B2.
Miejsce B2. I do grupy B może coś trafić z nazwisk Paradyż, Lenart, Tęcza.
Igor Tęcza.
Do grupy B trafia Igor Tęcza, zwycięzca trzech turniejów o Puchar Darta Krosno w tym roku, wicemistrz Podkarpacia Juniorów oraz wicemistrz Krosna Juniorów. Grupa C.
Miejsce C2.
Miejsce C2. Został nam Hubert Paradyż oraz Marek Lenart.
Marek Lenart.
Marek Lenart, wicemistrz Krosna, brązowy medalista Mistrzostw Polski seniorów 60+. I do grupy D trafi oczywiście Hubert Paradyż, ale na jakie miejsce?
Tylko na które miejsce? D2.
D2. Czyli wszyscy zawodnicy z pierwszego koszyka będą mieli wolne w pierwszym meczu, gdyż pierwsze spotkanie to jest spotkanie miejsca numer 1 z miejscem numer 5.
1 i 5. Hubert Paradyż.
I dla potwierdzenia Hubert Paradyż. I tak wygląda losowanie po pierwszym koszyku. Ja wrzucam kolejnych zawodników. Są to Marek Hawrot, Marcel Papiernik, Dominik Grysztar i Magdalena Pawlik. Grupa A.
Miejsce A4.
Miejsce A4. I przechodzimy do losowania zawodnika albo zawodniczki.
Marek Hawrot.
Jest to honorowy prezes Darta Krosno, Marek Hawrot. Marek trafia do grupy z Jakubem Sochą. Grupa B. Tam już czeka Igor Tęcza.
Miejsce B4.
Miejsce B4. Jak na razie podobnie Kuba losuje te miejscówki. Igor nas pozdrawia ze szkoły. I do Igora właśnie dołącza.
Marcel Papiernik.
No i powtórka z rozgrywki, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Krosna ostatnio rozgrywane. Marcel Papiernik dołącza do Igora Tęczy, także dwóch juniorów mamy rozdysponowanych w grupie B. Została jeszcze grupa C i grupa D. Magda oraz Dominik. Grupa C.
C3.
C3. I kto trafi?
Dominik Grysztar.
Do Marka Lenarta trafia Dominik Grysztar, zwycięzca Ligi KLSD oraz Pucharu Ligi za tamten sezon. I dla potwierdzenia do grupy D, czyli do Huberta Paradysza, dołączy Magda Pawlik, ale oczywiście D1 i Magda będzie rozpoczynać w tej grupie rozgrywkę.
Na miejscu D1.
Ale dla potwierdzenia oczywiście Kuba otworzy odpowiednią kulkę.
Magdalena Pawlik.
Magdalena Pawlik, aktualna trzykrotna mistrzyni Krosna, mistrzyni Podkarpacia oraz brązowa medalistka Pucharu K15. Przechodzimy do koszyka numer 3. Ciężko jedną ręką to wziąć, ale są cztery kulki w koszyku numer 3. Jakub Pyzocha, Dominik Kozioł, Krystian Kmiecik oraz Robert Rakoczy. Grupa A do Jakuba Sochy i Marka Hawrota trafia.
Najpierw na miejsce A1.
Najpierw na miejsce A1, czyli będzie rozpoczynał najprawdopodobniej na tarczy telewizyjnej, ale tutaj będziemy jeszcze patrzeć na całość grup.
Zobaczymy. Krystian Kmiecik.
Krystian Kmiecik trafia do Jakuba Sochy i Marka Hawrota. Krystian Kmiecik, aktualny lider Grand Prix Trójkąta oraz finalista Pucharu Prezesa i brązowy medalista Mistrzostw Podkarpacia 2025. Grupa B,
Miejsce B1.
miejsce B1, również start w turnieju z pierwszym meczem. Jakub Pyzocha, Dominik Kozioł albo Robert Rakoczy.
Dominik Kozioł.
Dominik Kozioł, brązowy medalista Mistrzostw Krosna 2025 roku. Grupa C. Do Marka i do Dominika. Zaraz będziemy wiedzieć, kto trafi.
Miejsce C5, czyli również będzie rozpoczynał.
Miejsce C5 również, tak. Również będzie rozpoczęcie. Albo Jakub Pyzocha, albo Robert Rakoczy, obaj reprezentujący Frysztak.
Jakub Pyzocha.
Jest to Jakub Pyzocha, także Jakub dołącza do Marka i Dominika. Grupa bardzo tutaj ligowa, bardzo związana z Dart Krosno.
Miejsce
I miejsce ostatnie.
dla Roberta. Tak.
Tak, dla Roberta.
Miejsce D5, czyli również będzie zaczynał w swojej grupie.
D5. Tak, i już mamy wyłoniony pierwszy mecz w grupie D. Magda zagra z Robertem.
I tak dla potwierdzenia Robert Rakoczy.
Tak jest. I mamy rozlosowane trzy grupy. Koszyk numer 4. W koszyku jest Szymon Królicki, Michał Zieliński, Jakub Guła oraz Bartosz Bogusz. Grupa A. Zostało nam miejsce A2 i A5.
A5.
A5, czyli mecz z Krystianem Kmiecikiem. Będzie miał jeden z zawodników.
O.
Są wszystkie trzy pod krzesłem. Tu już wchodzą nerwy.
Bartosz Bogusz.
Bartosz Bogusz będzie rozpoczynał turniej z meczem z Krystianem Kmiecikiem w grupie A. Grupa B. Zostały dwa miejsca, B3 i B5.
B5.
B5 również pierwsze spotkanie. Oczywiście Bartosz Bogusz, ćwierćfinalista Mistrzostw Krosna. A tutaj dolosujemy
Szymon Królicki.
Szymon Królicki, reprezentant Darta Krosno. Zwycięstwo w turnieju klubowym w K15 w tym roku. Grupa C.
Miejsce C1.
Miejsce C1, czyli również rozpoczęcie z Jakubem Pyzochą rozegra mecz albo Michał Zieliński, albo Jakub Guła.
Michał Zieliński.
Michał Zieliński, aktualny mistrz Nowego Sącza oraz brązowy medalista Mistrzostw Krosna. I żeby zakończyć koszyk numer 4.
Miejsce D4.
Miejsce D4. I do niego będzie przypisany oczywiście Jakub Guła, ćwierćfinalista siódmego turnieju o Puchar Darta Krosno.
Jakub Guła.
I został nam ostatni koszyk, a w nim czterech zawodników: Mateusz Rogala, Marcin Miczek, Marcin Brzana i Damian Nycz. Oczywiście wszystko już wiemy, jeżeli chodzi o miejsca, ale jeszcze nie wiemy, jak to z zawodnikami.
Kto z kim? A2.
Miejsce A2, czyli do Krystiana Kmiecika, Jakuba Sochy, Marka Hawrota oraz Bartka Bogusza dołączy
Damian Nycz.
Damian Nycz, aktualny lider naszej ligi, wcześniej również mistrz mikstów w Mistrzostwach Parkrosna.
Miejsce B3.
Miejsce B3. Do Dominika, Igora, Marcela i Szymona dołączy
Mateusz Rogala.
Mateusz Rogala, zwycięzca drugiej ligi KLSD w sezonie 2024-2025. Grupa C.
Miejsce C4.
Tak jest, jedyne pozostałe miejsce W tej grupie.
Dokładnie.
Do Michała, Marka, Dominika oraz Jakuba Pyzochy dołączy
Marcin Miczek.
Marcin Miczek, reprezentant Dart Kanciapa Krosno. Również trzecie miejsce na jednym z turniejów organizowanych właśnie przez naszą ekipę. I ostatnie miejsce w grupie D.
D3.
Miejsce D3. Do Magdy, Huberta, Jakuba oraz Roberta dołączy
Marcin Brzana.
Marcin Brzana. Mamy wylosowane cztery grupy. Teraz Wam przedstawimy na większym ekranie. Grupa A: Krystian Kmiecik, Damian Nycz, Jakub Socha, Marek Hawrot, Bartek Bogusz. Grupa B: Dominik Kozioł, Igor Tęcza, Mateusz Rogala, Marcel Papiernik, Szymon Królicki. Grupa C: Michał Zieliński, Marek Lenart, Dominik Grysztar, Marcin Miczek, Jakub Pyzocha. I grupa D: Magdalena Pawlik, Hubert Paradyż, Marcin Brzana, Jakub Guła oraz Robert Rakoczy.
Dziękujemy Wam za uwagę. Mamy nadzieję, że grupy się podobają. Mamy nadzieję również, że licznie nas odwiedzicie na naszym Facebooku oraz później na YouTubie w celu obejrzenia meczów. Najlepsze mecze już będziemy powoli ustalać, jeżeli chodzi o harmonogram. Był z Wami Albert Włodyczak oraz I życzymy Wam miłego dnia.
Jakub Gurkacz. Do widzenia.